Witam w prezentacji i montażu dziewięćdziesiątego numeru Ursusa C trzysta trzydzieści od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy korpus rozdzielacza podnośnika, uchwyt z haczykiem, złącze, gniazdo, przewód jeden, dwa i trzy i wkręty.
Po montażu części z dziewięćdziesięciu numerów mamy zmontowane osłonę silnika z pokrywą osłony silnika, atrapę chłodnicy, lampy, wspornik przedniej osi z chłodnicą, przednią oś z czteroma strzemionami, dwoma zwrotnicami, dwoma błotnikami, dwoma kołami, obciążnik z zaczepem, silnik z pojemnikiem na baterię, zbiornik paliwa z głośnikiem, kolumnę kierownicy z kierownicą, lewą i prawą część obudowy skrzyni biegów, obudowy tylnego mostu, pochwy tylnego mostu, dwie zwolnice, dwa tylne błotniki z przewodami, światłami, dwa akumulatory, dwie części przekładni kierowniczej z drążkiem kierowniczym, zbiornik powietrza, dwa wsporniki ze sworzniem, obudowy podnośnika, belki przyczepy, tylną półkę przyczepy, przednią belkę przyczepy z dyszlem, obrotnicą, przednią osią, trzema kołami, tarczą hamulcową, zbiornik, zawory, tylne koło i trzy podpory. Numer dziewięćdziesiąty. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, zdjęcie modelu z przodu, informacje od wydawcy i zdjęcie modelu z przyczepą. Liczy rzepa na roli i na polu walki. Traktat wersalski z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, który wszedł w życie po pierwszej wojnie światowej, nałożył na Niemcy wiele ograniczeń. Kraj nie zamierzał im się jednak poddawać. W Niemczech prowadzono produkcję cywilną, która w razie potrzeby mogła służyć do celów militarnych. Republika Weimarska zbroiła się po cichu, zwodząc zwycięskie mocarstwa. W latach dwudziestych z jednej strony podjęła współpracę gospodarczą, a z drugiej wykorzystywała produkcję cywilną na potrzeby militarne. W centrum zainteresowania Reichswehry, sił zbrojnych, znalazły się między innymi pojazdy gąsienicowe, które bardzo przydałyby się na polu walki, choćby do transportowania ciężkich dział. Wojsko przyglądało się bacznie wrocławskiemu zakładowi Liege Hoffmann Busch Werke. Przedsiębiorstwo od połowy lat dwudziestych z inspiracji wojskowych budowało Ciągniki gąsienicowe o udanej konstrukcji. Najpopularniejszy z nich nosił nazwę Rübezahl, gąsienica z Dolnego Śląska. Historia niemieckich traktorów z Wrocławia sięga tysiąc osiemset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy na obrzeżach ówczesnego Breslaru przedsiębiorstwa Gottfried Lieke założyło warsztat. Mamy zdjęcie informacji, że Famo Rübezahl był podstawowym ciągnikiem produkowanym we wrocławskiej fabryce. Maszyna kosztowała dwa razy więcej od ciągników kołowych o porównywalnych parametrach. Wysoką cenę rekompensowała trwałość i dobra jakość wykonania. Mamy zdjęcie informacji, że po zakończeniu drugiej wojny światowej ciągniki Rübezahl nadal pracowały na roli. Dotkliwy brak części powodował, że sukcesywnie wycofywano je z użytku. Mamy zdjęcie informacji, że ofertę dolnośląskiego przedsiębiorstwa w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku uzupełnił model Boxer z silnikiem o mocy czterdziestu dwóch koni mechanicznych. Znakiem rozpoznawczym maszyny stała się rama gąsienicy z czterema rolkami nośnymi. Traktor przedstawiony na zdjęciu jest eksponatem Muzeum Kolejnictwa na Śląsku w Jaworzynie Śląskiej. Mamy zdjęcie informację, że duża kierownica w kolumnie kierowniczej traktorów z fabryki Lieke Hoffmann Busch Werke służyła do prowadzenia maszyny, mniejsze koło sterowe znajdujące się niżej odpowiadało za hamowanie pojazdem. Ciągnikowi z Dolnego Śląska nadano imię bohatera legend związanych z regionem. Liczy Rzepa, Karkonosz, Sowi Duch, Duch Karkonoszy, Pan Jan, Rübezahl lub Tajemniczy Wędrowiec władał wyobraźnią bajarzy. Mamy zdjęcie i informację, że spora liczba traktorów Rübezahl wytwarzanych przez zakłady L H W i Famo trafiła do majątków ziemskich na Pomorzu Wschodnim i w Prusach. Te tereny zostały włączone w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku do Polski, pozostawione tam ciągniki przez pierwsze lata po wojnie stanowiły cenną pomoc w pracy. Mamy zdjęcie i informację, że przedwojenna konstrukcja Famo Rübezahl w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku wróciła na hale montażowe, tyle że zakładów w Brandenburgu. Ciągnik oznaczony symbolem K S zero siedem wraz z maszynami z innych upaństwowionych fabryk stanowił podstawę mechanizacji wschodnio-niemieckiego rolnictwa. Ciekawostka. Podczas niemieckiej okupacji Warszawy zakłady P Z Inż, gdzie powstawały między innymi ciągniki marki Ursus, zostały włączone do przedsiębiorstwa Famo i tam przeniesiono część produkcji wrocławskiej fabryki. Wraz z wycofaniem się niemieckich wojsk do Breslaru i okolic do Famo trafiła większość maszyn produkcyjnych z Ursusa.
Galeria Ursusów. Mamy zdjęcie produkowanego w Warszawie Ursusa C cztery tysiące jedenaście, który powstawał na czechosłowackiej licencji. Pierwowzór marki Zetor zjeżdżał z taśm montażowych w Brnie. Pierwsze Ursusy C cztery tysiące jedenaście opuściły podwarszawską fabrykę w kwietniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Efektem modernizacji licencyjnej maszyny było powstanie traktorów serii C trzysta pięćdziesiąt pięć i C trzysta sześćdziesiąt, które wytwarzano do połowy lat dziewięćdziesiątych. Mamy zdjęcie i informację, że polowe zbiorniki na wodę często stawiano na terenach zarządzanych przez P G R. Pozwalały szybko uzupełnić wodę w opryskiwaczu. Jeśli gospodarstwo nie dysponowało takim zbiornikiem, należało wrócić do bazy, niekiedy oddalonej wiele kilometrów od pola, aby uzupełnić płyn. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem i pokazane elementy podnośnika po montażu. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli resor, jarzmo, wsporniki resoru, tuleje. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.